Cześć, z tej strony Kasia. <clears throat> Trochę niedawno nie było ostatnio. No, nie ukrywam, że się rozchorowałam ostatnio i nie miałam jakiejś takiej weny do nagrywania, więc teraz już nabrałam sił i dzisiaj ogród w lipcu. I przede wszystkim przepięknie kwitnie pomponella, gaura i bonica, więc na tych trzech roślinach skupimy się. Pokażę Wam je, bo wyglądają naprawdę zachwycająco. Tutaj przede wszystkim już zaczynają kwitnąć hortensje. Tutaj moja ulubienica za mną, hortensja Annabelle. Jeśli też ją macie, jeśli ją lubicie, to dajcie znać w komentarzu, czy jest to Wasza ulubiona hortensja, czy macie może jakąś inną swoją ulubioną odmianę. Ja szczerze mówiąc mam odmianę, która podoba mi się, może nie tyle co podoba mi się bardziej, natomiast zdrowiej rośnie. Znaczy ta już powiem szczerze, że całkiem dobrze sobie radzi w tym roku. Dostała nawadnianie automatyczne. Odkąd te nawadnianie tutaj zamontowaliśmy, to ona sobie po prostu radzi bardzo dobrze i liście wyglądają zdrowo. Natomiast mam jeszcze hortensję też drzewiastą, Pink Annabelle. I ta hortensja tak naprawdę jej w ogóle nie podlewam, a liście ma bardzo zdrowe i to mi się podoba. Jakoś ewidentnie pasuje jej to stanowisko, które tam jest. A jest to stanowisko słoneczne, być może jest tam, nie wiem, dobra ziemia. Wydaje mi się, że tak, bo tam była taka fajna rzeczywiście czarna ziemia, jak tworzyłam tą rabatę. No i ta hortensja mnie zachwyciła, wygląda pięknie, zdrowo. Obok niej teraz zaczyna kwitnąć perowskia, ale to jeszcze, tak myślę, z tydzień i perowskia zacznie wyglądać fantastycznie. Natomiast jeszcze nie jest aż taka fioletowa, ale już się coś tam zaczyna fajnie dziać. No i też bardzo mi się podoba Jak zaczyna wyglądać teraz moja ostnica, którą sobie wysiewałam z nasion. Nie wszystkie mi przeżyły, które sadziłam właśnie w zeszłym roku. Nie wszystkie ostnice. Chyba dwie niestety <laughs> im się zdechło. No cóż, mówi się, że ostnice to są w naszym klimacie takie raczej rośliny jednoroczne. Natomiast większość ostnic przeżyło, znaczy większość, kilka ostnic w moim ogrodzie wygląda bardzo ładnie. I wiem, że w wielu ogrodach, bo co nawet na każdym kroku gdzieś się widzi te ostnice i że one przeżywają. Jedyne co to potrzebują właśnie takiej fajnej, zdrenowanego podłoża, w którym nie zalega woda, bo to jest główna podobno przyczyna tego, że one właśnie nie przeżywają kolejnego roku. Też możecie dać znać, czy u Was są ostnice i jak sobie właśnie radzą. Czy przeżywają do kolejnego roku, czy macie je w gruncie, czy może macie je w donicach, bo w donicach też wyglądają całkiem, całkiem fajnie.
A w międzyczasie zachęcam Was do zostawienia lajka i zasubskrybowania mojego kanału.
Aha, i tak sobie patrzę jeszcze tutaj na groszki pachnące. I groszki pachnące mam w kilku miejscach, ale muszę przyznać, że najlepiej sobie radzą te, które mają tutaj właśnie też regularne nawadnianie i które stoją przy takim metalowym stelażu. One rzeczywiście się po nim pną do góry, a te, które sobie wysiałam tutaj właśnie też z nasion wprost do gruntu i myślałam, że one będą się wspinać po tym płotku za mną, to tak nie do końca. On jest jakby trochę za niski i one bardziej się czepiają innych roślin niż tego płotku. A więc tak nie do końca się ten płotek sprawdził jako podpora, ale taka podpora, która też jest przy tym płotku jakby bardzo wysoka, zdaje super egzamin, one rzeczywiście chcą się piąć jak najwyżej. No i cały czas też przechodzę, ogławiam je i dzięki temu one po prostu fajnie sobie kwitną. Natomiast te groszki pachnące, które miałam gdzieś tam posadzone w innym miejscu, gdzie nie są tak często podlewane, gdzie może nie nadążałam trochę z tym ogławianiem tych przekwitniętych kwiatów, no to niektóre nawet już zaczynają po prostu o tej porze usychać. A tutaj, gdzie są nawadniane i regularnie obrywane te kwiaty, no to wyglądają bardzo ładnie i bardzo fajnego owada mi przyciąga właśnie ten groszek pachnący. Nie jestem teraz pewna, co to jest, ale sprawdzałam to ostatnio. Myślałam, że to jest taka czarna ćma. Okazuje się, że to nie jest wcale czarna ćma, tylko jakaś pszczoła chyba samotnica. Muszę to jeszcze raz wygooglować. Bardzo ładnie wygląda. Za każdym razem przechodzę i ona tutaj jest, ale zawsze mi ucieka, jak ją próbuję niestety nagrać.
A tak wygląda właśnie nasza okolica o tej porze. Kwitną i maki, i niedaleko są owce, więc to też bardzo, bardzo przyjemna okolica. No i znowu mam wrażenie, że mamy ten okres czasu, gdzie znowu zaczęły kwitnąć róże, co mi się bardzo podoba, bo ostatnio strasznie dużo padało i po prostu po tych deszczach mam, tak jak chodziłam przez ogród, to mam wrażenie, że totalnie nic nie kwitło, a teraz znowu i dużo popadało i generalnie cieszmy się z tego. I teraz znowu była ładna pogoda, no i znowu wszystko zaczyna pięknie kwitnąć.
I tutaj chciałam Wam pokazać jeszcze, co aktualnie znajduje się w moich donicach na tarasie. Nie zwracajcie uwagi <laughs> na te chwasty, ale nie zdążyłam niestety ich wyplewić. No wracając do tematu, mamy w donicy pięknego starca Angel Wings o rzeczywiście niesamowitych liściach, które w ogóle są bardzo przyjemne w dotyku, więc fajnie nawet taką roślinę mieć, jak macie dzieci, żeby trochę zainteresować ich właśnie roślinami. Dodatkowo w tych dużych donicach, które są właśnie takie w stylu południowym, nadają tutaj fajnego klimatu, są po prostu posadzone hortensje, które całkiem fajnie tutaj zaczęły wyglądać, bo one trochę wyglądają, jakby były powoli prowadzone na jednym pniu. No zobaczymy, co w przyszłości tutaj będzie, czy tu będą rzeczywiście te hortensje, bo jeszcze myślę, że fajnie wyglądałoby tu jakieś niewielkie drzewko. I powiem Wam, że teraz zapomniałam, co to jest za roślina w tej małej doniczce o takich intensywnie fioletowych, fioletowo-różowych kwiatach i bordowych liściach. Jeśli pamiętacie, co to za roślina, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo być może będą tutaj o nią jakieś pytania, bo rzeczywiście jest bardzo, bardzo ciekawa i wygląda po prostu zjawiskowo.
Mam wrażenie, że pomponella kwitnie u mnie praktycznie cały czas. Bardzo mi się to u niej podoba i tak samo bonica. Jedna róża i druga róża charakteryzuje się tym, że one są naprawdę bardzo zdrowe. Nie widać u nich oznak jakichś chorób, liście wyglądają ładnie i są one naprawdę eleganckie. I bardzo mi się generalnie właśnie podobają przy tutaj właśnie wiacie, bo to jest takie moje miejsce właściwie bardzo ważne w ogrodzie, jest to miejsce centralne, a te dwie róże razem ze sobą nie dość, że obficie kwitną, to jeszcze wyglądają po prostu na zdrowe rośliny, zdrowe, zadbane kwiaty. Po prostu. Brakowało mi tutaj zapachu i tutaj mam młodą posadzoną różę Carmen Wurt, która w tym momencie akurat nie kwitnie, więc jej Wam nie pokażę. Natomiast to będzie tutaj takie dopełnienie pięknego zapachu, bo ta Carmen Wurt to ona ma naprawdę taki intensywny zapach starych róż, przepiękny. Kolekcja perfuma, możecie sobie też gdzieś tutaj wygooglować. Kolor jest zbliżony nieco do pomponelli, ale może bardziej wpadający w taki kolor magenty. A ta pomponella jednak ma taki intensywnie różowy kolor, ale wszystko tutaj pięknie ze sobą pasuje. Jak dla mnie to ta pomponella wygląda jak taki kwiat baśniowy. To są takie lekko opadające pomponiki. U mnie ta pomponella jest młoda, więc myślę, że ten efekt taki finalny, jak ona wygląda, zobaczycie u mnie dopiero w kolejnych latach. Natomiast jak gdzieś sobie tam przychodziłam i to nawet niedaleko, gdzie mieszkają moi rodzice, czego się nie spodziewałam, patrzę, przepiękna pomponella, po prostu wyglądała tak zjawiskowo, o wiele większa. Bardziej bym powiedziała, że była prowadzona już tak trochę jak róża parkowa, pnąca, ale w każdym razie kwitnie super obficie i ostatnio pewnie widzieliście, że używałam ją też do zrobienia bukietu i w tym bukiecie naprawdę robiła, że tak powiem, robotę. Bonica też ma piękne kwiaty, Też obficie kwitnie, natomiast ona dla mnie nie jest tutaj tą królową tego miejsca. Ona jest po prostu przepięknym takim dopełnieniem tej pomponelli. Być może gdyby była tutaj sama pomponella, dla mnie ten kolor może by był nieco za intensywny, a tutaj ten kolor jakby ta feria barw tutaj od jasnego różu do ciemniejszego. Super to wygląda. No i mamy tutaj też trzecią gwiazdę. Trzecią gwiazdą jest gaura. Gaura, którą wysiewałam sobie sama z nasion. Gaura, która przezimowała bez problemu zimę i gaura, która ma teraz, słuchajcie, te kwiaty mają gdzieś około 1,5 metra wysokości. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Myślę, że ona jeszcze potrzebuje parę tygodni na to, żeby zacząć sobie, żeby się rozkręcić, jeśli chodzi o samo kwitnienie, bo ona tak naprawdę dopiero zaczęła mi tutaj kwitnąć. Może wzmocnię ją odrobiną właśnie, tak jak też Wam pokazywałam ostatnio, takim naturalnym nawozem ze skórki banana fermentowanej, wspomoże to kwitnienie. Natomiast jestem już pod wrażeniem tego, jak ona urosła wysoka i jak ona jest po prostu taka, mimo tej wysokości, jest ażurowa, delikatna, kwiaty się kołyszą na wietrze. Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku miałam tutaj inną kompozycję. Miałam tutaj supertunię posadzoną do gruntu, która tak mega bujnie rosła, że aż nie pozwoliła się tak bardzo rozrosnąć tym młodo posadzonym różom. Dlatego w tym roku już jej tutaj nie ma, bo chcę, żeby te róże nabrały siły. Oprócz tego było tutaj pełno mieczyków, dalie. I fakt faktem ilość tych kwiatów po prostu była wręcz przytłaczająca, ale wyglądało to bajkowo, zjawiskowo. Ale wiecie co? W tym roku postanowiłam nie dawać tutaj mieczyków i tak postanowiłam, niech się rozrosną te róże tutaj. O tych gaurach zupełnie zapomniałam. A one urosły na tyle duże, że tak mi się od razu to kojarzy właśnie z naszą wizytą we Włoszech, w Toskanii, gdzie ta gaura to po prostu wyglądała fantastycznie. Jeśli chodzi i wiecie co, podoba mi się ten efekt, bo on jest taki delikatny, ażurowy, zwiewny. Wydaje mi się, że to wygląda fantastycznie. Przynajmniej dla mnie. Dajcie znać, który efekt Wam się bardziej podobał. Ten tutaj z gaurą i pomponellą, taki delikatniejszy, czy ten z zeszłego roku, kiedy tych kwiatów tutaj była cała masa. Powiedzcie, który efekt bardziej przypadł Wam do gustu.
Jeśli chodzi o tą gaurę, to nie wszystkie gaury dobrze zimują w Polsce. Natomiast, jak widzicie tutaj, ta przezimowała bez problemu. I tak właśnie z tego, co ja też słyszałam i orientowałam się, że lepiej zimuje ta biała. Dajcie znać, czy u Was tak samo świetnie przezimowała jak u mnie. I dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się to połączenie. Czy macie w swoich ogrodach pomponelle, czy może macie bonikę i jakie macie z nimi doświadczenia. Może macie jakieś inne róże, które bardziej polecacie do swoich ogrodów, bo tutaj jedynie w tych różach, zarówno i przy bonice, jak i pomponelli, troszkę brakuje mi tego, że one nie zniewalają nas pięknym zapachem. Dla mnie jest to minus, ale estetycznie wyglądają fantastycznie.
Dzięki za oglądanie. Koniecznie zostawcie lajka i napiszcie w komentarzu, jakie Wy odmiany hortensji i róż oraz innych kwiatów, które teraz cieszą oko po prostu tym pięknym kwitnieniem, które Wy polecacie. Co tam słychać w Waszych ogrodach? Co teraz wygląda w nich najlepiej? Podzielcie się tutaj z innymi i do zobaczenia w kolejnym odcinku.